Mówię? Czechow.
Czechow żartuje.
Bardzo bliski naszemu poczuciu humoru. On pięknie miesza smutek z radością, pesymizm z optymizmem.
Piękny, brawurowo zagrany spektakl.
Świetnie wyreżyserowane. Trzy godziny mijają no, błyskawicznie.
Wojciech Malajkat absolutnie bryluje na scenie.
Dereszowska świetna, wspaniałym kontrapunktem ze swoim pięknym, klasycznym, ale prześmiesznym aktorstwem Andrzej, genialny.
Nie pamiętam, żebym się tak świetnie bawiła w teatrze.
Na zły humor to jest bardzo dobra sztuka.
I ubawiłem się, i wzruszyłem, i, i polecam Państwu bardzo to.